Dzisiaj pokażę Ci, jak skorzystać w Adobe Lightroom Classic z funkcji Super Resolution, czyli wysoka rozdzielczość dostępnej chwilowo tylko w Adobe Camera Raw. Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz właśnie ten film. Jeśli interesujesz się fotografią, edycją zdjęć i jeszcze nie subskrybujesz kanału, to warto właśnie teraz kliknąć przycisk subskrybuj pod filmem, by nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. Nie zapomnij też o włączeniu dzwoneczka. Funkcja Super Resolution dodana została do ostatniej aktualizacji Adobe Camera Raw, którą można łatwiej wywołać z Adobe Bridge, ale jeśli pracujecie w Lightroomie, możecie pomyśleć, że ok, odpalę sobie Adobe Camera Raw bezpośrednio jako filtr w Photoshopie. Niestety, jako filtr w Photoshopie ta funkcja nie działa. Ok, zajmijmy się tym zdjęciem, które zrobiłem na wyjeździe w Maroku mojemu synowi. Chciałem, żeby wyglądało, jakby podtrzymywał ten wielki głaz. Dobra, zaczynając od początku, ja sobie tutaj skorzystam z mojego presetu mobilnego. To zdjęcie zrobione było telefonem Huawei Mate dwadzieścia Pro w, w RAWie, jak widzicie plik D N G. Była to standardowa kamera, czyli dwadzieścia siedem milimetrów. Ja mam tu taki preset, który, zobaczcie, usuwa tą winietkę, która niestety na RAWie się tworzy, poprawia troszkę kolory, także wykorzystam sobie ten preset na dzień dobry. I teraz y, pracuję nad takimi presetami, które wstępnie nazwałem Archiwum X. Będzie to takie odwzorowanie kolorystyczne starych właśnie filmów, starych właśnie takich klasycznych filmów, czarno-białych i kolorowych. Wykorzystamy sobie tutaj chyba preset właśnie ten Kodak E dwieście. Dobra. I teraz zobaczcie, jaką my tu mamy jakość. Nie jest może to jakaś powalająca jakość, bo to jakby nie było, dosyć mała ta matryca jest, te piksele na tej matrycy, mimo że to jest czterdzieści milionów pikseli w tym telefonie, to te mm, piksele są bardzo malutkie i ta szczegółowość tutaj pliku RAW no, pozostawia sporo do życzenia, jeśli na co dzień się pracuje lepszymi sprzętami, lustrzankami czy bezlusterkowcami, ale naprawdę nie jest źle, to bardzo fajne zdjęcie. Pomyślałem, że okej, w jaki sposób fajnie wykorzystywać właśnie funkcję Super Resolution, czyli do powiększenia czegoś, co już jest małe. To zdjęcie jest duże. Powiedzmy, że jeśli chciałbym je tak wydrukować w dużym formacie na ścianie, będzie ok. Ale powiedzmy, że chcę troszkę to zdjęcie przykropować. Weźmiemy sobie tutaj powiedzmy crop cztery na pięć. Wciskam sobie X, żeby odwrócić tutaj to kropowanie, czyli przycinanie kadru. Ja bym powiedzmy chciał taki węższy tutaj kadr, gdzie skupimy się tylko na tym głazie i na moim synu, który go podtrzymuje. Myślę, że powiedzmy Coś takiego chcę centralnie, żeby był mój syn tutaj. Myślę, że tak jak teraz będzie fajnie, on tutaj się znajduje na tym przecięciu. Może troszkę w dół i może tak, zobaczcie, troszkę tu przykropujemy. Chciałbym, żeby właśnie ten kamień tu wychodził z rogu bardziej. Zróbmy sobie może właśnie coś takiego, żeby on tu z dołu nas wiodło nasze oko. Ok, naciskamy Enter. I zobaczcie, teraz przycięliśmy ten wielki czterdziestomilionowy plik, który miał czterdzieści milionów pikseli do rozdzielczości dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy na trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt trzy, co i tak nie jest złym wynikiem, ale jeśli bym chciał to wydrukować w jakimś bardzo dużym formacie, mogłoby się okazać, że troszkę tych pikseli brakuje. No i tu mogłaby przyjść właśnie z pomocą funkcja Super Resolution. Niestety, jak weźmiecie sobie prawym przyciskiem, mamy tu funkcję Enhanced Details. Nie ma jeszcze funkcji Super Resolution w Lightroomie. Adobe powiedziało, że ją doda. Nie dodało jej w ostatniej aktualizacji, która wyszła w tym samym czasie Lightrooma. Prawdopodobnie ta funkcja jest jeszcze dopieszczana i na pewno będzie w Lightroomie w kolejnej edycji. Także przypuszczam, że latem przy kolejnej aktualizacji Lightrooma ta funkcja się pojawi, ale chwilowo jej nie ma. Możemy tu poprawić troszkę plik RAW, co też poprawia szczegółowość pliku trochę, ale jednak zwiększenie tej ilości pikseli czterokrotnie mogłoby się tu przydać. Szczególnie jeśli byście kropowali plik, który miał dwanaście milionów pikseli, przykropowaliście byście go mocno, tak jak ja, no to tych pikseli byłoby bardzo mało i zrobienie dużego, większego wydruku na ścianę mogłoby być problematyczne. Ja teraz sobie kliknę kontrol S, czyli zapisują mi się pliki X M P, tutaj plik X M P koło właśnie pliku tego D N G, albo jeśli to jest plik D N G właśnie, a nie inny RAW, tak jak w moim przypadku te dane, które tutaj żeśmy pozmieniali, profile, wszystkie ustawienia edycji zostały zapisane już w pliku. I teraz klikam sobie prawym przyciskiem myszy i biorę sobie na przykład standardowo Edit in Adobe Photoshop dwa tysiące dwadzieścia jeden i pokażę Wam właśnie, że ta funkcja Super Resolution, która jest w Adobe Camera Raw, nie da się jej wywołać bezpośrednio właśnie z filtra. Wchodzimy w filtry, bierzemy sobie filtr Camera Raw i zobaczcie, klikamy prawym przyciskiem, nie mamy tu funkcji właśnie polepszania jakości tego zdjęcia, powiększania go. Ta funkcja jest dostępna tylko i wyłącznie właśnie jak odpalicie z bridge'a filtr Camera Raw, albo w momencie, kiedy uruchamiacie plik RAW bezpośrednio, bezpośrednio właśnie w Photoshopie. I mamy tu dwa wyjścia. Jeśli już otworzyliśmy ten plik, u mnie jest tak, że teraz jak zamknę ten plik, to pozostanie on tutaj jako ostatnio używany plik. I to jest właśnie ten hack, który możemy wykorzystać. Teraz klikając jeszcze raz na ten plik, Zobaczcie, co się stanie. On otworzy się w Adobe Camera Raw bezpośrednio i zobaczcie, mamy tu wszystkie funkcje. Mamy prawy przycisk, mamy funkcję popraw i teraz możemy ten plik właśnie poprawić jego rozdzielczość. Zobaczcie, jest funkcja Super Resolution. Ten plik był oryginalny, bardzo duży, czterdzieści milionów pikseli, także to chwilkę może zająć. Tu napisało mi, że szacowany czas do zakończenia pięć minut. Ja mam nadzieję, że to będzie szybciej. Taką mam nadzieję. Przed chwilą sprawdzałem, było to dwadzieścia sekund. Ok, zobaczmy gdzieś tutaj na tle, co on nam tutaj poprawi. No dobra, troszkę poprawy będzie. Klikamy sobie popraw. Tutaj w dolnej części, zobaczcie, jest taki napis pozostało jeden. Możemy go sobie kliknąć, wtedy nam się otworzy nowe tutaj okienko, stan zapisu Camera Raw. I tutaj mamy ten status przetwarzanie. Musimy poczekać, aż ten plik tutaj zniknie. On zapisze się pod taką samą nazwą w tym samym miejscu, w którym był oryginalny plik i będzie miał końcówkę poprawione. Wystarczy teraz tylko przeczekać tą chwilę, w zależności właśnie od mocy waszego komputera, od karty graficznej, jaką macie. Może to zająć od kilku sekund do kilkudziesięciu sekund. Zobaczcie, u mnie już to zniknęło. Możemy sobie kliknąć OK. Możemy teraz tu kliknąć anuluj. Nie jest to istotne. Zamykamy sobie Photoshopa, wracamy sobie do Lightrooma. Mamy nasz tutaj plik, zobaczcie. Teraz klikamy sobie G, czyli wchodzimy do modułu Library i zobaczcie, klikamy na ten folder, w którym ten nasz oryginalny plik się znajdował. Klikamy prawym przyciskiem, wybieramy Synchronize Folder i zobaczcie, pojawia się nam tu Import New Photos, jest jedno zdjęcie nowe i to jest właśnie to poprawione zdjęcie. Ważne, abyście mieli najnowszą wersję Lightrooma. Zobaczcie, to musi być Lightroom Classic co najmniej w wersji dziesięć dwa. Od tej wersji są obsługiwane właśnie te pliki Super Resolution D N G. W starszej wersji nie jest, będziecie w stanie zaimportować tego pliku. Dobra, to klikam sobie jeszcze raz, klikam Synchronize Folder, pojawia się Import New Photos. Ja tu nie wybieram żadnych opcji, chcę tylko Import New Photos bez żadnego pokazywania dialogu. Ja wiem, co to jest za zdjęcie. Klikam Synchronize i zobaczcie, pojawia mi się tu drugie zdjęcie. Od razu naniesione są na niego wszystkie moje obróbki, które były zrobione w tym oryginalnym pliku. I zobaczcie sobie tutaj, ten plik ma dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy piksele w szerokości. Zobaczcie, ten plik ma dwa razy więcej, pięć tysięcy osiemset czterdzieści pięć pikseli. Sprawdźmy sobie, jaka będzie różnica. Otwórzmy sobie ten plik i teraz wejdźmy sobie tutaj do Compare View i porównajmy go sobie właśnie z drugim plikiem. Tutaj mamy poprawiony plik, tutaj mamy oryginalny. Weźmy sobie go jeden i drugi na sto procent.
Wiecie co? Przejdziemy sobie do Develop i zrobimy sobie tu Reference View. W ten sposób będzie nam dużo łatwiej. Klikniemy sobie tutaj plik nasz oryginalny, tutaj przeciągamy ten nowy plik, klikamy na niego, patrzymy sobie, tutaj jest sto procent, czyli jest powiększony w stu procentach. Ok, zobaczmy sobie tutaj właśnie na mojego syna. Tu mamy też w stu procentach. Zobaczcie, ten plik jest mniejszy, dlatego go powiększymy do dwustu procent, żeby miał dokładnie tą samą wielkość. Teraz możemy sobie tutaj porównywać, czy jest lepiej, czy jest gorzej, jakie mamy tutaj zmiany. Zobaczcie, tu jakbyśmy ten plik powiększyli oryginalny dwa razy, mamy tutaj taką na rogach właśnie pikseliozę, trochę widać piksele, tutaj jest to pięknie wygładzone. Sprawdźmy sobie tą drogę w tle tutaj i te karawany stojące, jak to tu będzie wyglądać. Widzicie tutaj, zobaczcie na ten daszek tutaj, tutaj stoi samochód. Jakie widzicie, tutaj są takie delikatne piksele, tu jest to wszystko dużo bardziej szczegółowe, mamy większą ilość szczegółów, tak samo tutaj w tej części, zobaczcie, ile więcej tu jest szczegółów, jest mniejsza pikselioza. Na pewno większy wydruk na ścianę tego zdjęcia dużo lepiej wyglądałby właśnie z takiej tej funkcji poprawionej i na pewno warto w takim przypadku przy dużym kropowaniu byłoby skorzystać właśnie z Super Resolution w Adobe. Ale myślę, że to jest funkcja, której będziecie bardzo, bardzo rzadko używać i myślę, że już za miesiąc, dwa zawita ona też do Lightrooma, także nie będziemy musieli tego obchodzić i wykorzystywać jakichś tam trików, żeby to zdjęcie sobie poprawić w Adobe Camera Raw, a potem osobno importować to z powrotem do Lightrooma. Ważna rzecz też jest, żeby mieć na uwadze jedną rzecz. Zobaczcie, ja sobie włączę normalny widok tego zdjęcia. Klikniemy sobie prawym przyciskiem myszy i wybierzemy sobie Show in Explorer. W Macu będzie to Show in Finder. Otworzy nam się ten katalog z tym zdjęciem na dysku i zobaczcie, o ile oryginalny plik D N G tutaj, który widzicie, ma siedemdziesiąt sześć megabajtów na dysku, to jest czterdzieści milionów pikseli, to, a przepraszam, to nie było to zdjęcie. Zobaczcie jeszcze raz. Tu mamy ten poprawiony, tu mamy ten oryginalny D N G. Oryginalny miał siedemdziesiąt sześć i cztery dziesiąte, a ten poprawiony ma już czterysta pięćdziesiąt osiem megabajtów. Zobaczcie, czterysta pięćdziesiąt osiem megabajtów na dysku. Także warto mieć na uwadze to, że te pliki są mega, mega duże i z głową to wykorzystywać. Zobaczcie, dziesięć takich plików to by byłoby już cztery giga na dysku, także chwila, moment i możecie zapewnić, zapełnić dysk, jeśli byście chcieli w ten sposób potraktować, nie wiem, sto, dwieście zdjęć z całej sesji. Nie ma to sensu, uwierzcie mi, nie ma to sensu. Zysk, który zyskujecie przy tym wykorzystaniu funkcji Super Resolution, jest tak mały, że myślę, że na chwilę obecną jest tylko do wykorzystania przy naprawdę dokładnie jakichś pojedynczych zdjęciach, przy których, nie wiem, kropujecie. Szczególnie jeśli robicie na przykład zdjęcia ptaków, powiedzmy obiektywem trzysta milimetrów i macie matrycę dwadzieścia, tam jeden milionów pikseli, dwadzieścia pięć i jedną czwartą i tak przytniecie, bo y, chcecie jeszcze tego ptaka powiększyć, no to wtedy dużo tracicie tych milionów pikseli, zostaje Wam około dziesięć milionów pikseli i to chcecie troszkę powiększyć, żeby można zrobić jakiś z tego wydruk. Wtedy, wtedy ta funkcja się przyda. Tak samo jak tutaj. Jeśli mocno kropujecie zdjęcie, zobaczcie, ja naprawdę mocno przekropowałem to zdjęcie, to wtedy możecie skorzystać z funkcji Super Resolution, żeby troszkę to podbić. Powiedzmy, robicie jakieś zdjęcie na ślubie i no, nieraz macie trzydziestkę piątkę założoną, strzelacie shot fajny i chcecie troszkę bliższy kadr, kropujecie go, no i okazuje się, że wychodzi, mm, ta, ta jakość już potem po kropowaniu nie jest aż tak zadowalająca, żeby wykorzystać. To właśnie dzięki funkcji Super Resolution możecie to pojedyncze zdjęcie troszkę przykropowane podbić i uratować jakby swój tyłek trochę. No dobra, kochani, mam wielką nadzieję, że ten film był przydatny. Dowiedziałeś się czegoś, co przełoży się na sprawniejszą edycję zdjęć w Lightroom w przyszłości. Będzie mi miło, jak udostępnisz ten film, dasz łapkę w górę, napiszesz komentarz, pomoże mi to w rozwoju tego kanału. W komentarzu możesz napisać, jakie zagadnienia chcesz, abym poruszył w kolejnych filmach. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj, by nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!